Gospodarzem tegorocznych miejsko-gminnych obchodów Dnia Edukacji Narodowej była Szkoła Podstawowa numer trzy w Olkuszu. Święto wszystkich uczniów i nauczycieli to jak zawsze okazja do podziękowań tym, których codzienna i często mozolna praca przyczynia się do tego, że co roku gmina Olkusz może poszczycić się bardzo dobrymi wynikami w edukacji. Przedstawiciele olkuskich władz i środowisk nauczycielskich podkreślają, że jak chodzi o poziom kształcenia młodych mieszkańców miasta i gminy, nie powinniśmy mieć kompleksów, bo olkuskie szkoły plasują się na wysokich miejscach w różnych rankingach, a nasi uczniowie odnoszą sukcesy. Święto nazywane potocznie Dniem Nauczyciela było idealną okazją do podsumowań i nagrodzenia tych, którzy w szczególny sposób przyczyniają się do kształcenia i wychowywania dzieci i młodzieży. W wyjątkowy sposób została nagrodzona wieloletnia praca Andrzeja Feliksika na rzecz oświaty. Ten społecznik, działacz i nauczyciel sprawujący na co dzień funkcję dyrektora Samorządowego Zespołu Edukacji został uhonorowany medalem Komisji Edukacji Narodowej. Burmistrz miasta i gminy Olkusz Dariusz Rzepka jak co roku przyznał nagrody dla nauczycieli z terenu gminy. W tym roku nagrody pieniężne trafiły do trzydziestu jeden nauczycieli i wychowawców. Gratulacje od burmistrza otrzymali również ci, którzy powiększyli grono nauczycieli mianowanych w naszej gminie. Wyjątkowy charakter czwartkowych uroczystości podkreślił występ artystyczny uczniów ze Szkoły Podstawowej numer trzy w Olkuszu.
Tak, tak, chyba tylko w dniu tego właśnie święta nasze koleżanki i koledzy bardziej przypominają aniołki niż diabełki, bo na co dzień różnie to bywa. Chyba już wiecie, o jakim święcie mówimy.
Emilia Kotnis-Górka, Przegląd Olkuski Live.